Pasja jest dla mnie czymś, co lubię robić, ćwiczyć mięśnie, poznawać nowe znajomości i jeszcze do tego m- mogę ćwiczyć rzeczy, których nie umiem. Mam na imię Filip, mam dwanaście lat. Moją pasją jest rugby na wózkach. E, Przed rugby na wózkach jeszcze e, ćwiczyłem pływanie.
Filip Matusiak, tutaj słyszymy, dawaj Filip, oczywiście. Klasa S sześć, minuta czterdzieści pięć, ale myślę, że to będzie dużo, dużo lepiej. Ale Filip dzielnie walczy, to także ośmiolatek.
Rugby na wózkach pojawiło się w moim życiu, gdy byłem na zajęciach i zobaczyłem, że po zajęciach zbierali się na jakieś właśnie zajęcia. Podjechaliśmy z tatą i zapytaliśmy się, czy mógłbym wejść na jeden wózek sobie zobaczyć. Obecnie uczęszczam do drużyny Diabły Łódź. Trenujemy na Nowej Gdyni. Moimi trenerami są Michał Spychała i Maciek Zięba. Są bardzo fajni, dogadujemy się, e, znamy się też z, e, da, jeszcze z dawnych zajęć.
Czekasz na wybijającego i jedziesz za nim, tak? Jedziesz za nim. E, jeśli nie idzie piłka do ciebie, to odciągasz zawodników przeciwnych, tak żeby tamten miał łatwiejszą drogę.
Na treningi rugby na wózkach uczęszczam dwa razy w tygodniu, w środy dwie godziny, a w soboty pięć godzin.
Nazywam się Maciej Zięba, jestem asystentem trenera drużyny Diabły Łódź, która gra w rugby na wózkach. Jednym z naszych zawodników jest Filip Matusiak, dwunastoletni zawodnik, za którym pierwszy pełny sezon ligowy, w którym drużyna Diabły Łódź zajęła trzecie miejsce. Filip jest bardzo perspektywicznym zawodnikiem. W mojej osobistej opinii będzie jednym z lepszych zawodników rugby pięć. W zasadzie dajmy mu chwilę czasu, żeby jeszcze podrósł, nabrał masy, nabrał siły i myślę, że przyszłość przed nim.
Naszym największym osiągnięciem jest zdobycie trzeciego miejsca w, w rugby na wózkach w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego. W przyszłości chciałbym działać z jakąś drużyną i pomagać im na zawodach albo na treningach. Najciekawszą rzeczą na treningach jest uderzenie się z jakimś innym przeciwnikiem i wywrócenie się. Mojej pasji zawdzięczam lepszą sprawność i je-, jeżdżenie na zawody.
Zachęcam wszystkie osoby na wózkach do e, rugby na wózkach i do znalezienia jakiejś innej pasji.